Witam serdecznie, moi kochani. Nie bez przyczyny jest ze mną moja szafa ponownie. Zrobimy sobie dzisiaj przegląd letnich rzeczy, a jednocześnie spakujemy się do LA, więc będzie to dynamiczny filmik, będzie się dużo działo, ponieważ w LA może nie jest pogoda taka bardzo letnia, jest pogoda mieszana, w sensie teraz jest nie wiem jaka, ale będzie na nasz przyjazd, który jest za 2 dni. Jednego dnia ma być 23, jednego dnia ma być naście i zachmurzenie, nawet jakiś przelotny deszcz, więc weźmiemy dużo różnych rzeczy. To jest to, czego ja niestety nie lubię. Ja lubię, jak jest pogoda jasna i prosta i ja biorę sobie ciepłe rzeczy, zimne rzeczy i tyle, w sensie cienkie rzeczy, nie zimne. Więc nie wiem w sumie, czy ja Wam pokażę wszystkie moje letnie itemy teraz, ale chyba tak, bo to będzie dobra okazja do tego, a myślę, że i tak pod koniec lata moja letnia szafa się zmieni, bo ja jestem obsessed z wymienianiem rzeczy, jak wiecie. I tak, i pewnie to ulegnie zmianie i wtedy Wam zrobię update tego odcinka. Przyszedł książę, ale na razie skupmy się na tym, żeby spakować się do LA i przy okazji zaprezentuję Wam moje ulubione letnie rzeczy. Zacznę, słuchajcie, od wyjęcia walizy. Udało się. Sukces. Jednak wysoki wzrost ma swoje plusy. Pakujemy się w kabinówkę. Ja zazwyczaj w takiej wielkości się obracam i na przykład zawsze Zuzia się dziwi, jak to jest możliwe, że ja się mieszczę w tym. Ja też nie wiem, kochani, ale minimalizm górą i może się uda. Kosmetyczka podróżna, jakieś takie rzeczy to Was nie interesuje raczej. Przejdźmy sobie do ubrań. Boże, mam taki problem, żeby się spakować, bo po prostu nie wiem nic. Nie wiem nic, więc chyba łatwiej będzie, jak wyjmę najpierw rzeczy letnie, które są w tej walizie, którą muszę jakimś cudem stąd wyciągnąć. Po prostu pokażę Wam rzeczy letnie i zdecyduję, które wrzucę do walizki. To będzie pierwsza część, a druga część to będzie dopełnienie tego rzeczami zimowymi. Przepraszam Was za chaos, ale po prostu ten filmik jest spontaniczny i staram się jakoś w tym wszystkim odnaleźć. Więc no. Udało mi się przytachać walizkę tutaj, jest przede mną, już Wam nie będę pokazywać, co tu się teraz dzieje. Lepiej, że to jest ucięte, lepiej, że tego nie widzicie. Jeszcze tu przymknę, bo troszeczkę się dzieje za dużo. Więc lecimy. Słuchajcie, tak. Taka koszulka. Ona jest na ramionczka, wygląda jak kwadrat, w sensie prostokąt, ale ona jak leży na mnie, to jest git. Uwielbiam, jak bluzki, no głównie bluzki, nie sukienki w sumie, ale na sukience to też był dobry pomysł. Uwielbiam, jak bluzki mają guziczki po całości i ja sobie mogę trochę rozpiąć z góry, trochę rozpiąć z dołu, albo tylko rozpiąć górę, ale najlepiej to lubię właśnie trochę z góry i z dołu, żeby było tak asymetrycznie i żeby coś się ciekawego działo i wtedy tu widać kawałek brzuszka, which is sexy, a tu widać kawałek obojczyków i dekoltu i też jest bardzo fajnie. Także to jest taka bluzeczka, ona jest taka delikatnie prążkowana, ona jest z firmy, która jest w Stanach bardzo popularna, nie wymówię jej nazwy niestety, nie będę się kompromitować.
Bierzemy, to się przyda. Taka sama, <laughs> tylko zielona. I'm obsessed, I'm obsessed. Kocham, kocham, jak top jest bez rękawków i no te guziczki tu znowu można je rozpiąć w konfiguracji, jakiej się chce. On jest naprawdę mega, mega ładny i wydaje mi się, że mi pasuje do twarzy, więc on też z nami jedzie. Tutaj, no nie wiem, czy to jest pogoda na ten staniczek, jak mam być szczera. On jest z Glassons, z tej firmy, którą bardzo lubię od niedawna, znacie na pewno, bo już 1000 razy o niej trąbiłam, ale wydaje mi się, że będzie po prostu na niego za zimno. Ogólnie powiem Wam, że LA, przepraszam, muszę się rozebrać, jest mi za gorąco. W LA wszystkim się wydaje, że jest tak ciepło i tak dalej, nawet właśnie dzisiaj rozmawiałam o tym z Zuzią, a moi drodzy, w LA to wcale nie jest tak ciepło. Tam, żeby się wstrzelić, tak żeby nie padało, nie wiało i żeby nie było niżu pogodowego w postaci chmur na 2 tygodnie, to naprawdę jest bardzo ciężko. I powiem Wam, że jak my byliśmy tam w czerwcu 3 lata temu, to ja nabrałam z Polski samych jakichś takich mikrocienkich rzeczy. Tam była taka lodówa. Tam była taka lodówa. Ja kupiłam prawie całą nową walizkę, będąc wtedy w Kalifornii, bo po prostu była pogoda na ocieplacz w czerwcu. Więc teraz też na pewno biorę ocieplacz. Bikini biorę tylko, żeby zrobić content. Dobra, trudno. Aha, dobrze, piżama. Dobrze, że jesteśmy przy temacie i zobaczyłam piżamę. Bierzemy piżamę, ale moi drodzy tą, bez odświeżacza szafy, jakby to kogoś interesowało. Bierzemy piżamę, ona jest... Silky Silk się nazywa firma. I ona jest ze współpracy. W sensie muszę jej zrobić fotki. Zrobiłam z nią już rolkę i jeszcze teraz fotki. Więc bierzemy ją, pokój hotelowy nada się do tego idealnie. Już myślę o tym, jak bolesne będzie prasowanie jej. W ogóle tu widzę, że ma plamkę, więc najpierw będzie do prania. Bolesne będzie prasowanie jej, ale przemilczę to na razie. Tutaj mam z letnich rzeczy rzecz, którą trafiłam na Depopie w tamto lato i po prostu I'm obsessed. To jest taka sukienka plażowa, ale ja w niej poszłam też raz na kolację, bo ona nie prześwituje i do szpilek, i do eleganckiej torebki wygląda przepięknie. Ona ma takie troszkę bardziej wycięte plecy, ale nie jakoś bardzo, nie jakoś bardzo. Tutaj widzicie, jest dziura. Jest maxi, of course. Jedyny jej minus jest taki, że przez ten materiał, że on nie jest zbyt rozciągliwy i jest gruby, to tutaj na dole ona nie jest zbyt, pomimo tego, że tu nie ma gumki i w ogóle ma takie śmieszne trójkąciki, to nie mogę w niej za bardzo szeroko rozszerzyć nóg, więc jakkolwiek to nie brzmi, więc ona nie jest do dynamicznego chodzenia, tylko jest taka do siedzenia. No. Ale jej nie bierzemy, bo jest za zimno. Ech, poczekajcie, poczekajcie, Boże, jak mnie zaswędziało, Chryste. Tu jest taka maxi spódnica czarna, którą też uwielbiam na plażę. Ona tak bioderka ładnie odsłania, ale też będzie na nią za zimno.
Chociaż z drugiej strony ma być 23 stopnie jednego dnia, więc nie wiem, czy nas nie olśni i się nie wybierzemy na plażę albo basen, ale jak myślę o tych zimnych dniach, to szkoda, żeby ta spódnica zajmowała mi tyle miejsca. Lecę dalej przez rzeczy, słuchajcie, o. Wygniotło się troszkę, ale to nie ma żadnego znaczenia. Słuchajcie, plisowana czarna spódniczka z Lululemon. To jest jedna z moich ulubionych rzeczy w mojej szafie, dosłownie. Ona jest tak świetna, to plisowanie, ono się w ogóle nie niszczy. Ona była prana, ona leżała w walizie przez całą zimę. Ona po prostu jest cudowna. Jeszcze on ma pod spodem spodenki, bo ona jest ogólnie tenisowa, ale kto by się tam przejmował. W ogóle mam zamiar ją nosić na padla, więc świetnie, że ją wyjęłam. Tu ma kieszonki, one są oczywiście na piłeczki tenisowe, ale ja jestem zachwycona i używam ich na telefon. Bo nie wiem, czy też tak macie i czy też was to denerwuje, że wszystkie leginsy, shorty, bikery i tak dalej, wszystkie rzeczy kobiece nie mają kieszeni. Zrobiliby taką tu na boczku wsuwaną, właśnie taką jak tu w tych spodenkach. Co to jest za problem? Ja potem wszystko muszę w rękach nosić albo brać torebkę, która mi nie pasuje do tego outfitu. Kto to wymyśla? Ja to bym świat zbawiła, powiem wam. Dalej jedziemy. Kolejny topik z guziczkami. Ale w innym kroju, ale w innym kroju. Nie, nie powiedzcie, że taki sam, w innym. Ale nie wiem, czy będę go brać, jak mam dwa tamte. Chyba nie. A tutaj jakieś takie za bardzo topiki letnie, to pominimy to. No i sukienki. Sukienka maxi z Basiclo. Czarna. Prążkowana. I ja dodawałam o niej TikToka? Nie. Reelsa na IG. Słuchajcie, to jest jedyna sukienka maxi, która mi się nie podciąga w moim życiu. Znacie to, jak idziecie w sukience maxi, dwa kroki jest dobrze, ale przy 12 kroku cała sukienka już jest zrolowana i na biodrach. No, w tej sukience to się nie dzieje. Ona wspaniale się trzyma na ciele. Jest turbo wygodna. Pięknie podkreśla ciało i nie podjeżdża do góry. Więc jeśli szukacie sukienki maxi, ta z Basiclo, polecam totalnie. Tutaj mam taką piękną, piękną, piękną sukienkę. Ją też upolowałam na Depopie, to jest no name. Ona jest w stylu Rat and Boa, ale jak ja widzę ceny na Rat and Boa, to śmiać mi się chce, bo paręset euro za sukienkę cienką jak firanka.
To jest dziwny pomysł dla mnie, więc jak ktoś ma, to super, ja nie, nie, nie. Więc to jest w tym stylu, nie powiedziałabym, że to jest podróbka, bo one się różnią. Dużo firm ma te sukienki, ja nie wiem, skąd jest ta, ale ona jest tak piękna i ja zawsze jak ją zakładam, to zbieram za nią pochwały, ale znowu będzie za zimno, żeby ją założyć. Ja. Więc ona zostaje. O, to też jest dobry pomysł i w sumie teraz nie wiem, którą z nich wziąć. To jest maxi sukienka kolejna z Ochpoli. I dobra, ona też nie podjeżdża, zapomniałam o niej. No to z Basiclo i Ochpoli, jeśli szukacie, to mega polecam. Ona jest z takim dekoltem łódeczkowym, długi rękaw, no ona jest też mega super. Zastanawiam się, którą z nich wziąć, bo jeśli wzięłabym tą na ramionczka, to czy mam czym się okryć, żeby to wyglądało jakoś tak dobrze? Chyba nie. Nie wiem, co bym mogła do niej założyć na okrycie. Aha, jakąś taką bomberko kurtkę. Mam taką bomberko kurtkę. Już ją widzę i już Wam ją pokazuję. To jest... Thank God. To jest taka bomberko kurtka z Mango. Ja ją kupiłam w Polsce, moi drodzy. I co? I ta Polska nie jest taka zła. Mhm. Kupiłam ją w Polsce, w Arkadii i to był mój ulubiony item podczas jesieni. I tutaj nosiłam ją do dosłownie końca listopada. Ona jest tak super, robi taką robotę i tak, ona do tej sukienki tak. Tak, i ona mi pomoże dużo. Mhm. Bardzo się cieszę, że ja ją zobaczyłam. Oj, ona mi pomoże dużo. Będzie do jeansów, będzie do leginsów, będzie do sukienki. Kocham, kocham. W ogóle chodzi za mną taka tylko zamszowa, ale z racji tego, że teraz jest taki boom na zamszowe i wszyscy mają zamszowe, to chyba muszę porzucić ten pomysł. Ja niestety bardzo nie lubię takiego chodzenia za trendami, jakby wiecie, ślepego. W sensie fajnie, że coś jest modne i się przyjęło i niech sobie każdy nosi co chce i jak ktoś lubi nosić to, co ktoś inny nosi, to se noście. Po prostu ja tak nie lubię. Ja nie lubię być jak pionek, jak taka po prostu gąska idąca za tłumem, jakby no nie. Tu mam taką piękną sukienkę letnią do kolekcji maxi sukienek. W ogóle jakbyście parę lat temu powiedzieli mi, że będę nosiła maxi sukienki, tylko, no właściwie to tylko, to bym was wyśmiała. Nie personalnie was kogoś. Ale no teraz tylko maxi. W krótkich się czuję niestety perwersyjnie, jeżeli mogę to tak ująć. Jakby kiedyś tylko takie nosiłam, wiecie, na maksa krótkie i w ogóle, ale teraz jak mam taką maxi, to się czuję mega kobieco. Czuję się bardzo proporcjonalnie, czuję się elegancko, ale też nie tak overdressed. I już jak mam odkryte na przykład mocno ramiona albo plecy, to już się czuję tak uhuhu, dużo tu jest odkryta. Kiedyś to wiecie, pół tyłka na wierzchu. Insane. Ale jej też nie biorę, bo wiadomo co. Wiadomo. Tutaj mam taką zmęczoną kurteczkę przeciwdeszczową, taką lekko fioletową i obawiam się, Że ja ją wezmę. Bałem się, że ją wezmę. Tutaj mam taką spódniczkę i słuchajcie, thank God za tą spódniczkę. Ona mi uratowała tyle stylówek w to lato, zanim odkryłam tą taką czarną mini. W ogóle jak ktoś nie widział, to tydzień czy 2 tygodnie temu dodawałam przegląd szafy zimowej, w którym omawiam moje ulubione rzeczy z szafy zimowej i tam są różne perły, więc jeśli ktoś nie widział, to odsyłam. I mówiłam, jak ciężko jest zdobyć spódniczkę, która jest dobra, odpowiednio krótka, nie marszczy się, nie tutaj nie faluje i tak dalej. I to była ta czarna i to jest, słuchajcie, numer 2. Przepraszam, źle Wam cały czas pokazuję. Ona jest z takim plisem na przodzie po ukosie. Tak ją dziwnie rozłożyłam, ale ona, o, jest bardziej w takim kształcie. Jest idealna. Ona jest z Mikas, ze współpracy i to jest jedna z moich ulubionych współpracowych rzeczy. Ale ona nie jest totalnie vibe LA, więc nie. Tutaj też mam taką super spódniczkę. Oj, ona to jest akurat tak na granicy, bo ona jest bardzo krótka. I też wystarczy, ona nie ma pod spodem spodenek, tak jak wszystkie poprzednie, więc wystarczy wiaterek i jest goodbye. Także ona też zostaje, bo raczej jest za krótka. Czy to jest kolejna suknia? Aha. Okej, to jest długo. Okej. Pomyliłam się w swoich obliczeniach. Poczekajcie, czy coś jeszcze z rzeczy takich letnich? Czy coś jeszcze z rzeczy letnich? O, tu mam mini sukienkę taką ładną, no ale do niej to też muszę założyć marynarkę. I to jest, słuchajcie, jedna z dwóch moich mini sukienek na lato. Ja do niej muszę nosić marynarkę. Ona ma tu takie wycięcie na brzuszek i na żebra. Widzicie? Jest jakaś firma z Londynu, nie pamiętam jej nazwy, która robi te sukienki, jakby to jest oryginalne ich, a to jest dupe ponownie. Bo oni też mają ceny takie, że się można nogą przeżegnać, zresztą jak wszystko w Londynie. Nie wiadomo czemu. W każdym razie <laughs> ona jest turbo krótka. Miałam ją w Miami i ona tylko do marynarki idzie. I chyba to też będzie too much na ten wyjazd. Ogólnie LA jest takie bardziej, że kawa, hiking, jakiś tam makaron wieczorem, a nie jest tak jak Miami, że trzeba podjechać Bugatti i zjeść kawiora. Znaczy nie trzeba, ale Miami trochę ma taki vibe. Więc biorę tutaj trochę luźniejsze rzeczy i też jesteśmy nastawieni bardziej na naturę, bo w Miami to się nie wyjeżdża poza Miami za bardzo, bo dookoła są krokodyle i bagna. Są też piękne plaże, ale trzeba wiedzieć gdzie i tak dalej, a w Kalifornii no Santa Monica, Santa Barbara i tak dalej. Wszystko co święte, nie wiem, tak mi przyszło. Te miejsca są przepiękne, tylko nie Malibu, bo się spaliło. Słuchajcie. Nie, to nic śmiesznego, nie żartujemy z tego. Taka sukienka z Ochpoli na takich cienkich ramionczkach. Ona tutaj na plecach ma takie krzyżowanie. No, ona też jest przepiękna. Jak tutaj jest przed wami, to nie. Ale ona robi taką talię, ona robi takie ciało. Uwielbiam ją. Uwielbiam ją i mam ją też długo. Rzadka sprawa. Tutaj jest kombinezon, tego nie biorę. Koszula też nie. No i co? No i tyle, słuchajcie.
Jeszcze, żeby już tutaj z Wami nie wisieć, to przejdziemy sobie zaraz do szafy zimowej. Dopakujemy tu rzeczy zimowe, czyli cieplejsze. Ja jeszcze muszę w chwilę pomyśleć w ciszy, czy na pewno wszystko jest ok. Nie będę już Was tym zanudzać. Więc łyczek maczy na lepsze kalkulowanie. Moi drodzy, jestem. Jestem, sprawdziłam jeszcze pogodę. Generalnie my jedziemy w ogóle na czwartek, piątek, sobota, czwartek, piątek, sobota, 5 dni. Ale w poniedziałek rano wyjeżdżamy, więc tak tylko w poniedziałku to tak tylko liźniemy. I generalnie ma być około 20 stopni. Tam jednego dnia 18, 20, 23, te okolice. Więc 23 spoko, 18 gorzej. A jak przyjeżdżamy, to w ogóle ma być jakiś przelotny deszcz i coś tam, więc tak średnio. Więc myślę, że to, co zabrałam, jest okej. A jak nie, to się coś kupi, prawda? No. Kij w to, że to są takie same sklepy jak w LA, ale na wyjeździe pieniążki się liczą inaczej i można sobie pozwolić. Słuchajcie, tak, przechodzimy. Pierwsza rzecz, którą od razu biegiem ładuję i o której myślę intensywnie, to jest ten secik z Berlook. Berlook. Pokazywałam Wam go ostatnio, przyszedł do mnie w zeszłym tygodniu. Miałam go na sobie już raz, chyba tylko raz w sumie. Nie no, on jest piękny. Ten stanik, uwielbiam, totalnie moje kolory. Do bluzy Lulu, czarnej. Tak, tak, war is over. Więc bierzemy na pewno ten secik. Co prawda ja już im zrobiłam, tej firmie, współpracę, jakby spełniłam warunki, ale jeszcze im zrobię zdjęcie, mam nadzieję. Dlatego, że zdjęcia im porobię, a jedno zdjęcie wstawię pewnie, nieważne, bo naprawdę taka firma. Super rzecz. No to jak już wspomniałam o czarnej bluzie Lulu, to idzie ona niezastąpiona. Daj Boże każdemu spróbować czarnej bluzy Lulu Cropped. Ja już o niej mówiłam w zimowym wydaniu szafy, ja się nie będę powtarzać, ale po prostu wiedzcie, że tak. Ja w ogóle chyba ją założę do ocieplacza na drogę, tak mi się wydaje, ale na razie ją tutaj rzucę. Tutaj ją rzucę. Okej. Czy tylko jedną bluzę Lulu wziąć? Biorę też taki czarny top. Bardzo prosty. On niestety nie jest za wygodny, nie ma dobrego wskładu. To też jest współpraca. Nieważne jaka. Stara, więc nieważne. Ale biorę go pod spód, może się przydać i też na przykład do tej bomberki on tak ładnie odsłania brzuch, ma tą długość mniej więcej co ten top, który się podciąga, by the way, to nieważne. A więc wezmę go na cebulkę, jak trzeba będzie się ubrać, bo jak zawieje, to wiecie. Nie wiadomo. Szlafrok niech zostanie, niekoniecznie. W ogóle przełóżmy go sobie tutaj.
Czekajcie, na dole już widzę bikini. No to jedno wezmę, no. Jedno bikini. Niech im będzie. Niech im będzie. No i teraz nie wiem, czy... O Jezu, nie, jednak mam dylemat, słuchajcie, jednak nie wiem. Dobra. Myślę, czy nie wziąć polarka, ale jak chyba wezmę ocieplacz, boję się, że mi się nie zmieści ten polar. Dobra, zaraz się będziemy o to martwić. Tak. Leginsy na pewno wezmę jeszcze czarne. I wezmę też jakoś dużo tego czarnego, może wezmę brązowe. Muszę to rozważyć, zostawiam na kupce do rozważenia. Na pewno biorę te spodnie ze Skimsa, pokazywałam Wam je ostatnio jako jedno z moich ulubionych odkryć. Te takie z marszczoną talią. No one, co prawda ja nie wiem, do czego ja mogę je założyć, żeby były dobre proporcje i żebym się nie czuła jak w 2007, bo te rozszerzone spodnie trochę mnie tak wpędzają w taki 2007. I o ile noszę je tak na co dzień do jakiejś bluzy i tak dalej, to jest spoko, ale na przykład do jakiejś torebki, jak mam je dopasować, to wtedy co na górę? Widzicie, no też zostawiamy to jako do przemyślenia sekcję. Staniki sportowe, czy my tego potrzebujemy? O, no i słuchajcie, jestem w kropce. A jeszcze nie przeszliśmy nawet do eleganckich rzeczy. Przejdźmy zatem, może będzie mi łatwiej tak to zorganizować. Przepraszam Was, że ten odcinek jest taki chaotyczny. Ja naprawdę bym chciała wiedzieć, co ja zabieram, ale ostrzegałam na początku, że jak jest taka lewa pogoda, to ja nie wiem, jak się nazywam i to jest to. Dżinsy, słuchajcie, te z Zary. Nie omawiałam ich podczas ostatniego przeglądu szafy, dlatego że ich jeszcze wtedy nie było ze mną, a teraz już są, ale też omawiałam je w weekly vlogu, jakie są wspaniałe, więc jak ktoś nie widział, to zapraszam. Dżinsy z Zary, te szare są cudowne. Do nich pasek, ten pasek jest z Gucci i kocham go. Zobaczcie w ogóle, jaki on jest ładny. No. Jest mega ładny. Jest fajny, gruby, ja lubię takie grube paski. On wtedy robi wąską talię i tak oddziela ładnie proporcje. Szczególnie jak jest trochę wyżej. Nie na żebrach, tu miałam na myśli. Więc dżinsy na pewno idą. No dżinsy to już zabrały tyle miejsca, że już widzę, że ledwo cokolwiek innego się zmieści. Lord, save us. Dobra, co by tu jeszcze wziąć? Tutaj to już widzieliście tą strefę, to nie będę Was zanudzać. A myślę tylko, co do tych jeansów by było dobre. No i co ja muszę... A, to te koszulki, co wzięłam, mogą być dobre do tych jeansów. Torebeczka.
Nie będę już 600 raz Wam jej pokazywać, wiecie, która to. Teddy Blake kocham. Idzie ta torebeczka z nami. I jeszcze mam takie śliczne różowe szpileczki, jakby nie sandałki na obcasie, klapki na obcasie. O, nie lubię tego określenia, bo jest takie jakieś wiejskie, no ale to są klapki na obcasie. Zaraz wam je pokażę, tylko muszę po nie przewędrować, bo byłam w nich wczoraj na sesji i jeszcze ich nie wypakowałam. Okej, to są te buty Barbie Edition, są po prostu prze, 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 przepiękne. Więc one idą. Ja się mogę ubierać na górę na kolację, bo one będą tylko na kolację, wiadomo. Mogę się zbierać, ale stópki będą odkryte i nie obchodzi mnie to. Słuchajcie, jeszcze wyjęłam z torby na sesję, na której byłam wczoraj, taki kombinezon, który widzę, że przetarł całe dno mojej torby i trochę się ubrudził, ale it's okay. On też jest ze współpracy. To jest w ogóle kombinezon tej samej firmy, co ten kombinezon. To wdzianko, bo do kombinezonu to mu trochę brakuje. On jest taki, on jest modelujący, więc pięknie tu robi talię, możecie już trochę to widzieć. I ma tutaj taki, na bok ramienia przechodzą te ramionczka. Jest mega fajny i go też bierzemy i mam nadzieję, że uda się mu zrobić fotki, to by było z głowy. <laughs> No i tak, moi drodzy, wydaje mi się, że większość rzeczy zapakowałam. Jednocześnie pokazałam Wam trochę mojej szafy letniej, jeszcze planuję to zupdate'ować. I tak. No więc życzcie mi powodzenia, żeby mi to się wszystko spięło. Ja jeszcze jak skończę do Was rozmawiać, to muszę na to zerknąć, czy mi się to na pewno wszystko spina. Pewnie jeszcze parę rzeczy podmienię, bo zawsze tak jest. Na pewno o czymś zapomnę, bo zawsze tak jest. Jak teraz o tym myślę, to jeszcze powinnam wziąć marynarkę na wieczór, a ona po prostu zajmie tyle miejsca, że robi mi się słabo już teraz. Ale chyba będę musiała to zrobić. No i właśnie nad takimi rzeczami muszę pomyśleć, ale generalnie bazowe rzeczy to są te i raczej mało się już zmieni. Także mam nadzieję, że bawiliście się ze mną dobrze podczas pakowania. Nie poszło to jakoś tak strasznie, nie zajęło to jakoś to strasznie długo, ale obawiam się, że jeszcze tu będzie parę zmian i tak, ale żeby już Was nie zanudzać, no to właściwie tyle. Także życzcie mi udanej podróży i żeby mi się outfity spięły w tej podróży. Buziaki!